Cześć! Dziś opowiem Wam o czasowniku móc. Bardzo ważny czasownik używany już od początkowych lekcji języka polskiego. Pierwsza ważna rzecz, ten czasownik w formie podstawowej wygląda może trochę nietypowo, bo spójrzcie na tę ostatnią literę i posłuchajcie, jaka tam jest głoska, jaki tam jest dźwięk. Móc. Móc. To nie jest C z kreską, to nie jest ć, tak jak na przykład przy czasowniku robić, musieć, czytać, iść, yy, pisać, chcieć. To nie jest C z kreską, to jest c, c, móc, móc. Używamy tego czasownika w formie podstawowej, na przykład yy, w takim powiedzeniu chcieć to móc. Chcieć to móc, czyli jeżeli czegoś chcesz, to znaczy, że możesz to zrobić. I właśnie, teraz przejdźmy do odmiany, bo w odmianie tam będzie nieregularność, tam będzie, będzie zmiana, będzie alternacja. Zacznijmy od tej najważniejszej formy, czyli gdy mówimy na swój temat. Ja mogę coś zrobić, mogę przyjść, czy mogę coś powiedzieć, albo nie mogę tego zrobić, nie mogę się z Tobą spotkać, przepraszam, ale nie mogę. Natomiast druga forma z innym dźwiękiem i z inną literą w piśmie to jest forma może. On może, ona może, ale też pani. Czy może mi pani pomóc? Czy może mi pan powiedzieć? Czy może pan powtórzyć? Więc mogę, ja, może, on, ona, pan, pani, ono. I to jest nasza baza dla wszystkich innych form. Jeśli znacie te dwie formy i wiecie, jaka jest zasada odmiany polskich czasowników, to znacie już wszystkie inne formy. Więc nie musicie się uczyć wszystkich form na pamięć, wystarczy, że znacie te dwie i znacie i wiecie już wszystko. Więc forma mogę to jest podstawa do formy oni, one mogą. Ja mogę, oni mogą, ci ludzie mogą, te kobiety mogą, ale też czy państwo mogą mi pomóc, czy państwo mogą to napisać, czy mogą państwo to powtórzyć. Więc uważajcie, państwo mogą. Więc mogę i mogą. Natomiast z drugiej strony ta forma jest bazą dla tych trzech. Czyli jeżeli on, ona może, pan, pani może, to i ty możesz. Tu jest ta sama baza, dodajemy tylko szy. My możemy, tak samo, może dodajemy my i wy możecie, może dodajemy tylko cie. Więc te końcówki znacie, szy, my i cie. Wystarczy, że zapamiętacie tę bazę, czyli może. Dobrze, to wszystko na temat tego czasownika. Mogę i może to jest wasza baza. Pamiętajcie tylko o sytuacjach, gdy używacie tych form, gdy używacie tego czasownika w sytuacjach oficjalnych. Powiecie, czy może mi Pani pomóc, czy może Pan powtórzyć, ale czy mogą Państwo tutaj podejść, czy mogą Państwo to napisać, czy mogą Państwo ze mną porozmawiać. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.